Przypomnijmy, pierwsze prace przy przebudowie ulicy Zdrojowej rozpoczęły się w drugiej połowie sierpnia, czyli wcześniej niż początkowo zakładano. Wymusiły to zapisy Polskiego Ładu, z którego miasto otrzymało ponad 13 milionów dofinansowania, a koszt całej inwestycji to 18 milionów 700 tysięcy złotych. Od początku było wiadomo, że remont Zdrojowej to jedna z trudniejszych inwestycji, z jaką przyszło się mierzyć miastu. Dzisiaj okazało się, jak trudną. Wykonawca poinformował miasto o problemach podczas kładzenia ciepłociągu i w obawie o swoich pracowników zapowiedział, że nie da się przeprowadzić tej inwestycji, jak początkowo zakładano, czyli chroniąc rosnące tam drzewa. To, jak mówi Ewa Pełechata, było dla miasta priorytetem, jednak głębokość wykopów i rozległe korzenie drzew pokazały, jak bardzo są one zagrożone wywrotami. Dlatego miasto musiało podjąć bardzo trudną decyzję i złożyło wniosek do starostwa o wycinkę rosnących tam drzew, łącznie 97. W tej chwili wykonawca odstąpił od prac.
Przy czym chciałabym tu Państwa uspokoić. Będziemy starali się robić wszystko w porozumieniu z wykonawcą, aby te drzewa, tyle ile będzie to możliwe, uratować. Czyli żeby wycięte zostały tak naprawdę tylko te, które będą konieczne, a te, które będą miały szansę na przeżycie, po prostu zostawić. Na ten moment taką trudną decyzję podjęliśmy, mając na jednej szali rozpoczętą inwestycję i dofinansowanie, przypomnę, ponad 12 milionów złotych, z drugiej 97 drzew, są to w większości lipy, starodrzew, w sensie nie wiemy ile mają lat, ale sądzę, że były posadzone po wojnie, więc mniej więcej tak trzeba liczyć.
W tej chwili miasto czeka na decyzję ze starostwa.
Myślimy, że decyzja zostanie wydana, bo toczy się to postępowanie. Czekamy tylko na dokumenty z RDOŚ-u, który również musi tutaj swoje decyzje podjąć. I elementem nieodłącznym każdej decyzji o wycięciu drzew jest kwestia nasadzeń zastępczych. O tym decyduje już uznaniowo organ, który wydaje decyzję, czyli starosta kołobrzeski. Sądzę, że będą to nasadzenia, być może, trudno mi powiedzieć w jakiej ilości, ale one zawsze są i na pewno nie mniejsze niż 1 do 1.
Do tematu wrócimy.